Witam Państwa w wieczornych wiadomościach. Zaczynamy oczywiście od nagród MTV. Proszę zwrócić uwagę na największe światowe gwiazdy, takie jak Katy Perry, jak Lady Gaga, Ariana Grande, które pięknie pokazują, jak powinno się zabezpieczyć przed wirusem w świetnie wykonanych maskach największych projektantów.
O, dziękuję wszystkim za nagrodę. Kocham MTV.
A teraz dowiemy się, co słychać w Światowej Organizacji Zdrowia. To nie jest ostatnia pandemia, ale kiedy nadejdzie następna? Świat musi być przygotowany. Ulala, to zabrzmiało groźnie. I ostatnie informacje z Londynu. Halo, dlaczego pani nie nosi maski i nie zachowuje odstępu?
Bo myślę logicznie, a nie oglądam media głównego ścieku.
Właśnie pojawili się na ulicach Londynu covidowi szeryfowie, którzy będą dbać o nasze bezpieczeństwo i przestrzeganie zasad pandemii. I tym miłym akcentem dziękuję Państwu za uwagę i do jutra. Dobrej nocy.